Czy istnieje technologia przyjazna procesowi uczenia się i nauczania dzieci? Ponieważ tak dużo rozmawiamy o tym, ile plusów, ale przede wszystkim ile minusów i uzależnień powoduje technologia, od której właściwie nie możemy uciec. Okazuje się, że istnieje. Warto spełniać tylko co najmniej trzy warunki. Pierwsza rzecz to właściwie dobierać technologię w całości procesu metodyki i nauczania. Dlatego w metodzie Leo English ważna jest równowaga. Proces metodyczny prowadzony przez nauczyciela, mentora, opiekuna procesu nauczania jest równoważony z technologiami, które wspierają ciekawość i inspirację. Druga z ważnych rzeczy, bo na pewno Państwo się nad tym zastanawiają, polega po prostu na tym, że bardzo istotny jest czas spędzany z technologią. Czyli mamy też doświadczenia, szczególnie w okresie pandemii, że technologia w przesycie powodowała nie tylko absolutną kumulację czasu, skupienia wzroku, zmysłów na komputerze, ale też różnego rodzaju izolację. W momencie, kiedy przyjazna technologia wprowadzana jest do gry, raczej wszystkim zależy na tym, żeby budować interakcję, współpracę, pracę zespołową i to nie tylko pozwala lepiej zapamiętywać, ale budować relacje między dziećmi. I trzecia bardzo ważna rzecz, a propos technologii, dziecko również musi rozumieć i czuć jej rolę w całości procesu. Ale jeżeli pojawia się coś ciekawego, jeżeli możemy za pomocą technologii uczyć się poprawnej wymowy, jeżeli wspieramy system powtórek, jeżeli z radością dziecko myśli o tym, że spotka go kolejna niespodzianka, którą na przykład za pomocą technologii możemy wprowadzić obraz, dźwięk, sytuacyjność, ciekawość, rytm, to okazuje się, że tak, oczywiście <laughs> istnieje sposób wykorzystywania technologii, która jest przyjazna, nie zagraża i nie uzależnia. I to jest właśnie propozycja w metodzie Leo English i doświadczenie, które jednocześnie jako przyjazna technologia Państwa dzieci mogą zabrać w przyszłość.